Witam, witam. Ja jestem Efekac56, a to jest mój kolejny odcinek z serii Outlast. Dobra, w poprzednim odcinku było dziwnie. No tak, było strasznie, wiem. W co gramy dalej w Outlasta? Troszkę cykam. Czego tutaj... Aha. Tam nic mu się nie stało, on się po prostu przewrócił. Dobra, to gramy dalej. Tutaj nic. Tutaj, pewnie tutaj trzeba. Nic. Tutaj się i tak nie da. Tutaj próbowałem. Aha, to jest to. Spoko. Tutaj trzeba. Potrzebna karta magnetyczna. To gdzieś tam. Czekaj. Jaki brzydal. No, jak widać, to on mi nie grozi. <clears throat> Poprawiłem mikrofon. To fajnie. Czekaj, tam coś widziałem. O. Wiedziałem, że coś tutaj będzie. Ale żeby nie wstał mi tutaj. Jak to jest? Czekaj. Łop. Aha. Proszę pana. Czy pan mi grozi? Siema. Pokaż ryj. O. Aha. To do widzenia. Siema. Będę dla was dobry. Co wy... Aha. No, widzę, że fajny filmik oglądacie. Ciekawy.
<laughs> Ty nawet rąk nie masz, to nie możesz sobie walić pewnie. A ten się troszkę cyka. Czemu ty masz taki ryj? Bo nie inny. Bateria, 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 bateria. Aha. Cześć. O, to ten. Czekaj. Ten też jest takim dziwnym. Nie. On nie żyje. Nie udało mu się. Rozumiem. On szybko zabił, bo oglądał RedTube. Okej. Trzeba tam iść, bo to już mam ten kart magnetyczny. Tą kartę magnetyczną. Ja nie ogarniam polskiego. Czekaj, muszę z nimi wywiad taki. Jakie to uczucie, że pan nie może walić konia? Brzydkie. Aha. Czego pan się tak bardzo cyka? Boli to? Nie, nie. Widzę, że pan fajny filmik ogląda. Fajny ma ryj. Ty masz fajniejszy ryj. Dobra, teraz wywiad z panem. Witam pana. Spierdalaj! Widzę, że pan nie chce wywiadu. No pan mógł mi po prostu powiedzieć, że nie chce pan wywiadu, a nie tak od razu. Tutaj będą baterie pewnie. Dam sobie uciąć rękę, że gdzieś tutaj są baterie. Bum, na tym nie ma. Tutaj też nie ma. Też nie ma. Nie są baterie. Łop, łop. Nie da się. Tutaj są gdzieś baterie. Na pewno muszą być gdzieś tutaj baterie, no. Dobra, poddaję się. Do widzenia, nie lubię was.
On nie żyje? <laughs> Zabiłem go. Lol, on się przewrócił. Nie, nie będę tam schodził. O, bum. Like a boss. Zamknij drzwi. I no. Dobra. redtube.pl. To nie jest RedTube. O kurwa. A co się dzieje? Zrestartuj generator w piwnicy. Co? Jaka walka? O kurwa! Dzień dobry. YOLO! O kurwa. On co przejdzie? Oczywiście, że tak, trzymuję się tutaj. Sam to wiedziałem. Sam jesteś who is there. Tam jakieś drzwi. O! Generator. Pompy ciepła? Spoko. Hej, sexy. Dobra, nie. Ja potrzebuję tą kamerkę akurat. O kurwa.
O kurwa. A gdzie chcecie... Gdzie niby się mam schować? O kurwa, o kurwa. Nie, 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 nie. Jak mnie zobaczysz, to cię zabiję. Ej, nie, odwróć się. O. O, idź sobie teraz. Ła. Spierdalaj. Tutaj czekasz. No właśnie, tak. No, idź sobie. A nie mi tutaj przeszkadzasz. Z brzydkim ryjem. No. Trzeba iść gdzieś tam. O kurwa! A ja zrobię takie coś fajnego. Opcje. Poziom trudności. Trudny. Okej. Mamusiu. Czemu tam się robi cień? O. O.
Chyba już wszystko zrobiłem, teraz chyba już mogę ten. Proszę, żebym... O yeah! Tutaj tych drzwi nie... Nie, ja się troszkę cykam. Już jest lepiej. Nie no, bo jak nagrywam, to się cykam. Cykam się, że się przestraszę. To prawda. Co? No kto to jest? No ten gruby się nie schował w szafie pewnie.
I'm sorry, my son. I didn't want to have to do this to you.
No. Zamknij ryj, nie lubię cię i tak.
But you can't Not yet.
Po co mi to robisz?
There is so much yet for you to witness.
Brzydką masz mordę, wiesz o tym?
Will you see it?
Fuj.
Can you?
No co ja mam zobaczyć?
Our Lord, the Walrider, tearing his truth into the unbelievers.
No fajnie, fajnie. Au, bolało, to też boli.
The only way out of this place is the truth.
No.
Accept the gospel, and all doors will open before you.
O, pata, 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 pata. Pfu, pfu. Acia. Dobra. To chyba było na tyle w tym odcinku fajnym. Że nie wiem, czy to był taki fajny, nie wiem, czy wam się spodoba. Ale mam nadzieję, że wam się spodoba. Bo ja nie pamiętam, że miałem brzydkie odcinki. Jest tylko 8. No i to było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie. Ten zielony guziczek to wam, znaczy mi pomoże. Wiecie, jak trudno jest się wybić na YouTubie. Dlatego proszę was. Znaczy, nie, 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 nie proszę. Róbcie, co wam się zechce. Ale jak nie dacie mi suba, to żebyście wiedzieli, że wizyty w domu mam takie. No, to narka.